Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, tym razem zaprezentuję Wam Yamaha Virago, która pochodzi ze Szwecji. Słuchajcie, motocykl jest naprawdę w pięknym, wręcz kolekcjonerskim, bym powiedział, stanie. I teraz tak, rocznikowo zakładam, że to jest 2002 rok, chociaż pierwsza rejestracja za granicą, w dokumentach jest wpisane produkcja również 2003 rok, dokładnie czwarty miesiąc 2003, ale zakładam, że to jest 2002, bo Virago skończyło swoją produkcję tego motocykla na 2002 roku. Z drugiej strony, niezależnie od diagnosty, jak diagnosta wbije badanie 2003, no to będzie 2003 rok, ale mówię, ja już tak profilaktycznie, żeby ktoś tutaj się nie czepnął mnie, zakładam, że to jest 2-2 rok. Motocykl, słuchajcie, w stanie perfekcyjnym. Chromy wręcz idealne. Może tam jeden mankament pokażę Wam na chromie, na tylnej obręczy w jednym miejscu jest taka minimalne tam jakby ślad, że lekko się tam zaczyna coś łuszczyć, ale to jest jedyna rzecz, którą ja tak zauważyłem skrupulatnie patrząc na ten motocykl. No dobra, jedziemy, pokazujemy. Czyli Szwecja, 2003 rok, pierwsza rejestracja, w tym roku zarejestrowano. Ja zakładam, że to jest 2002 rok, bo tak może być w Wydziale Komunikacji, gdy ktoś będzie chciał go rozkodować po winie. Czasami się tak zdarza i wtedy może być 2-2. No ale dobra, to już wracamy do opowiadania o motocyklu. Według mnie motor jest perfekcyjny. Oczywiście fabryczne lusterka, jest motocyklem absolutnie bezwypadkowym. Nie było tu nic malowane, podmalowywane, odświeżane, odrestaurowywane, nie wiem, poprawiane. Pełna fabryczny stan motocykla, plus te dodatki, które tu są widoczne, o które ostatnio pan się tutaj jakiś czepnął, jak to może być, że to jest fabryczny stan. Mówię, jak tu są sakwy, gmole, dołożone oparcie, to nie jest fabryczny stan. Chodzi mi o fabryczny stan, jeżeli chodzi nie sam konstrukcyjnie, nie jest nic pozmieniane, żadne zawieszenie, żadne tutaj elementy nie są malowane, nie pozmieniane, o to bardziej mi chodzi, ale no, ludzie lubią się czepnąć wszystkiego, więc no tak tutaj dodałem ten komentarz, bo miałem takiego pana, który mi tutaj pod filmem napisał, że jak to fabryczny, jak on jest pozmieniany, ma sakwy i oparcie. No. Wszystko tutaj chodzi tak jak należy, wkręca się na obroty jak powinien, kierunek działa, drugi działa, trąbik działa. No co tam jeszcze? No za dwa razy jeszcze. Pali na dotyk. Każde przekręcenie manetki powoduje, że motor... No to tam z tyłu wam nie za bardzo dużo pokażę.
Dobra, gasimy, nie hałasujemy. Teraz tak, przebieg, sami widzicie, 14 tysięcy kilometrów, to jest przebieg rewelacyjny, ale ten motocykl też tak wygląda. Zwróćcie uwagę na manetki, które są jak nowe, na przełączniki, tu nie ma żadnego zużycia, wytarcia. Zwróćcie uwagę na te śrubki, jakie one są koloru takiego zgniłej zieleni, czy ta śrubka, tu nie ma śladu rdzy, fabrycznie jest tak po prostu, przewód wygląda tak i tutaj to jest wzorcowo utrzymane, te elementy takie satynowe, każda zaślepka na miejscu. Tutaj to samo, zobaczcie. Przełączniki, to wszystko jest idealne, manetki idealne, lusterko jest fabryczne, naprawdę perfekcyjne. To są kropelki od wody, to są kropelki od wody, pastą polerską, tylko je lekko dotknę i nie będzie śladu, także jedziemy dalej. Wersja na pikowanych siedzeniach, na emblematach oraz na deklach chromowanych silnika. To już taki standard był w tym roku tego motocykla. W poprzednich latach można było kupić jeszcze na zwykłych siedzeniach, na deklach aluminiowych pokrytych bezbarwnym lakierem, który tam po paru latach lubił się złuszczyć i trzeba było tam poświęcić czasu, żeby to zrobić, żeby to było idealne. Zobaczcie na zawieszenie. Nieodświeżane, niemalowane. Jak zwrócicie uwagę, to jest taka satyna tutaj na tym, czyli aluminium pokryte jest bezbarwnym lakierem i ten lakier nie jest pobijany. No 14 tysięcy przebiegu, no nie może być pobijany. Zobaczcie, jak wygląda zacisk. Każdy widzi te elementy zielone. Zacisk w ogóle wygląda jak nowy. Te śruby, zobaczcie, jak nowe. Ta śruba. Tarcza hamulcowa idealna. Śruby oczywiście nieodkręcane. Tu widać, że tu nikt jeszcze klucza nie wkładał. Szprychy, no myślę, że też idealne. Ktoś, kto spojrzy na nie, to będzie widział, że tu jest wszystko idealne na tych szprychach. No mówię, no tarcza, lusterko, zacisk, lusterko. No zobaczcie tutaj ten przewód, widzicie? Zielonkawy taki, wszystko jest tu w odpowiednich kolorach, odpowiednich odcieniach. Kolektor perfekcyjny, nic tutaj się nie odbarwiło. Tu założony dodatkowo wielki gmol, który w razie W coś tam sytuację może uratować. Tu ktoś założył takie podesty. Te elementy chromowane, zobaczcie tutaj na silniku, to wszystko jest takie perfekto. Tu się nic nie łuszczy, bynajmniej ja nic nie widzę, żeby coś się tu podnosiło. Dekielki silnika, wszystko jest takie no ideał. Tu jest naklejona naklejeczka, taka bezbarwna folia, trójkącik. Nie wiem po co to jest, ale tam jeszcze na dwóch elementach znalazłem. Może żeby tam coś nie rysowało. Takie wygląda takie zabezpieczenie. Fabryczny układ wydechowy. Nigdzie nie jest drapnięty, nigdzie nie jest uszkodzony. Wręcz idealny. No dekle, chromy, ten silnik cały, te elementy, zobaczcie, opaski tutaj w kolorze takim zgniłej zieleni. To wszystko jest tu perfekcyjne na tym motocyklu. Zobaczcie, tutaj te elementy No piękny, naprawdę motor piękny. No ta półka taka piękna. Czy tutaj półeczka, zobaczcie, jak ona wygląda. Naprawdę komponuje się pięknie. Zobaczcie, jak wygląda pod półką ten motocykl. Zero śniedzi, zero rdzy. Nic tutaj nie koroduje. Ten element często jest taki już skorodowany. No tutaj nie ma prawa. No przebieg tego motocykla jest tak znikomy, że nie ma prawa tu się coś dziać. Siedzenia są w idealnym stanie, nigdzie nie jest nadpęknięte, jakieś tam, nie wiem, naderwane. Oczywiście helda, sakwy tutaj takie w kształcie walizki, stelaże do sakwy również są, które trzymają ten cały element, żeby one nie latały. Zobaczcie, bęben z tyłu. To wszystko jest takie. O, amortyzator, zobaczcie, jak wygląda w motocyklu. No piękny jest, błyszczący, taki jakbyśmy chcieli. Błotniczek, o który kosztuje używany ten błotniczek około 300 paru złotych na internecie. To on jest tutaj bez żadnych uszkodzeń. Bardzo często pytacie o ten chlapacz, czy jest w motocyklu. No jest. Zobaczcie w ogóle jeszcze, jak tu piasta koła wygląda. No idealny. Ja mówiłem o takiej rzeczy na kole tylnym. Widzicie? Nie wiem, czy to widać. Tutaj jest takie coś. Tu i takie minimalnie tutaj. Pewnie stał ten motocykl na dole, że ta felga była tutaj gdzieś na dole, w tym miejscu i może stała woda, dlatego taki ślad został na tym motocyklu. Kardan idealny. Zobacz, szprychy idealne w tym motocyklu również są. Amortyzator perfekto. Bagażnik z oparciem też jest naprawdę, tutaj nie ma żadnych zadrapań, żadnych pęknięć. Chromy są po prostu fenomenalne, żadnej rdzy, śniedzi. I ta strona adekwatnie do tamtej, czyli tutaj emblemacik, tu jest folia naklejona, słuchajcie, taka bezbarwna, nie wiem, czy by może kolanami. I tu też jest taka folia naklejona, można ją zdjąć, bo z jednej strony tam oderwałem tą folię, więc zdjąłem. Tutaj bardzo często wychodzi rdza już na wydechu. Tutaj jest to wszystko, sami zobaczcie, idealne. No kardan, tutaj te elementy, wszystko perfekcyjne. Felga od tej strony nie ma żadnego śladu. No po prostu tam widocznie zalegała woda w jednym miejscu i pozostawiła taki delikatny ślad. Tutaj mamy blokowanie do kasku. No wszystko według mojej oceny jest perfekcyjne na tym motocyklu. Tu znowu podesty, gmol, dekle, zobaczcie silnika idealny. Nie ma, tutaj się nic nie podnosi, nic się nie łuszczy, bo motocykl, tak jak wspomniałem, ma tylko i wyłącznie znikomy przebieg 14 tysięcy, no prawie 15, 14 900. Zawieszenie przednie, zobaczcie, jak to wygląda. To samo, ideał. Ideał również, tak jak szprychy wyglądają, taki ten element wygląda idealnie. Nic nie jest poobijane, jakiś, nie trzeba go polerować, tutaj kombinować cokolwiek. To jak wspomniałem, to jest ta folia bezbarwna.
Kolektor perfekcyjny. Wszystkie kierunkowskazy są fabryczne, a tu jeszcze taki orzełek dołożony. Nawet ta folia, o tu też jest folia zabezpieczająca. Także naprawdę wygląda to wzorcowo. Jeszcze go ten motocykl odwrócę, żeby tak go pokazać bardziej z tamtej strony, bo te słońce nam pada tak, a nie inaczej. Czekajcie sekundę, bo tu mam jedną ręką trzymam telefon, drugą odwracam. Ale chcę, żeby z każdej strony ten motocykl był zaprezentowany idealnie, bo widzę, że te filmiki działają na klientów, że łatwiej sprzedać taki motocykl, jak klient sobie obejrzy to i podejmuje decyzję na odległość przy zakupie tego motocykla. Na motocykl wystawimy fakturę VAT marża. Zostaje zrobienie badania technicznego, które kosztuje 60 zł i Wydział Komunikacji 120 zł i mamy pojazd zarejestrowany w Polsce i możemy się już wtedy nim cieszyć i poruszać. Ze swojej strony mogę powiedzieć, że motocykl możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce. Koszt to jest około 650 zł. Dostajecie motocykl w stanie takim, jak wyślemy. Nie jest to jakiś kurier DPD ani DHL, tylko firma, która zajmuje się od paru lat przewozem dla nas motocykli po całej Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Koszt to jest 650 zł. Zobaczcie, nawet każda tutaj naklejeczka, ta śrubka, to wszystko jest takie, no jak fabryczne. No ten błotnik to jest taki chyba rarytas. Rzadko go spotykamy, z reguły jest albo odkręcony, albo pęknięty. A tutaj jest idealny. Tu mamy blokowanie kierownicy, oczywiście kluczyk do blokowania jest. Więc wszystko mamy. Zobaczcie, jak tu półeczka wygląda. No po prostu idealne. Tu są jeszcze jakieś kabelki, nie wiem do czego to były. Nie sprawdziłem. Z instalacji to jest dodatkowo dopuszczone. A, dobra, już widzę. To są do podłączenia pewnie oczka tutaj, żeby się świeciło oczko temu orłu, łowi, czy no, temu ptaszkowi, który tu tam jest. Także to są pewnie wsówki, żeby podłączyć plus z minusem i tam się pojawi światło. Motor w idealnym według mnie stanie. Także jak ktoś szuka rodzynka, pięknego rodzynka, bo ten motocykl taki jest, to zapraszam do firmy Sylwmoto. Telefon do nas to 500 134 533. Motocykl znajdziecie dzisiaj na OLX-ie. Będzie 5 zdjęć, na Otomoto będzie 35 zdjęć. Ze swojej strony zapraszam, bo Virago 2003 rok, rejestracja produkcji pewnie 2.2, 14 900 km przebiegu w idealnym stanie, wręcz kolekcjonerskim, bezwypadkowy, fabrycznie utrzymany i pięknie doposażony motocykl. Zapraszam, pozdrawiam, dzięki, cześć.